Jeśli szukacie miejsca, gdzie możecie zjeść dobrze, tradycyjnie i po polsku, to restauracja Rycerska z Czeladzi może być dobrym wyborem. W menu oczywiście klasyczne potrawy, ale jest też trochę Europy. Wystrój lokalu, jak nazwa restauracji wskazuje, mocno rycerski. I nieźle uśmialiśmy się z Adrianem, widząc te krzesła, na których nas usadzono. W weekendy możecie też do woli bezpłatnie raczyć się smalcem i innymi domowymi pastami. Zaczęliśmy od żurku mniej kwaśny jak taki typowy śląski, ale za to mocno mięsny, dla nas pyszny. Potem lekko zmieniliśmy kierunek i przerzuciliśmy się na carpaccio z wołowiny z kaparami. Paru lat nie jadłam też śląskiej rolady, nie mogłam sobie jej zatem odmówić, ta okazała się bardzo dobra. Adrian postawił na gulasz z dzika z plackami ziemniaczanymi, no było to dobre. Poczęstowano nas też obłędnie dobrą domową cytrynówką. No i na deser wybraliśmy fondue czekoladowe i szarlotkę na ciepło z lodami. Restauracja Rycerska to miejsce raczej klasyczne, ale naprawdę dobre.